Kobiecość w dzisiejszych czasach też nie ma łatwo. Kobiecość to też jest biznes.
Po co ci jest, nie wiem, kolejny komplet biżuterii albo, nie wiem, kolejna paczka kosmetyków, która zazwyczaj i tak nie jest taka, jaką chcesz.
Tylko mówią, że idą do nas na higienizację, a wychodzą 10 lat młodsze.
Te zęby, które zawsze były moje, ale teraz są już po prostu moje do kwadratu. <laughs>
Każdy inny chłop chciałby uradować swoją partnerkę w taki sposób.
Myślę, że każda z nas powinna dążyć do osiągnięcia właśnie takiego szczęścia.
Witajcie w kolejnym odcinku Gryzę, więc jestem. W dzisiejszym odcinku jestem tutaj ze swoją żoną Kasią. Cześć, Kasiu.
<laughs> Cześć Maćku, <laughs> albo cześć stary. <laughs>
<laughs> Jak wiesz, nie jest mi łatwo prowadzić z tobą ten wywiad. Staram się być jak najbardziej obiektywny. Dlatego specjalnie nie mówiłem ci, o czym będziemy rozmawiać, żeby to było jak najbardziej naturalne, więc mam nadzieję, że nie dostanę później za to smarów.
No zobaczymy w domu.
<laughs> Ale powiedz mi, jak prowadzić firmę z mężem, żeby go nie zabić?
To jest bardzo dobre pytanie. Generalnie wydaje mi się, że z prowadzeniem wspólnie działalności jest tak jak z wychowywaniem wspólnego dziecka.
O.
Razem je poczęliście, razem patrzycie, jak dorasta, razem wkładacie w trud w jego wychowanie i tak samo jest z biznesem. Biznes zaczynaliśmy od małego gabinetu, patrzyliśmy, jak to wszystko się rozrasta i tak jak przy wychowywaniu dziecka można się różnić w pewnych kwestiach. Każde z nas musi mieć wzgląd jednak na dobro tego naszego potomka. No i tak samo w biznesie możemy się nie zgadzać w pewnych kwestiach, ale cel mamy jeden i musimy jednak znaleźć ten kompromis, byśmy mogli dalej rano wstawać i chodzić razem do pracy.
<laughs> Właśnie jeden z naszych dentystów, Dominik, mówi, że nie wyobrażam sobie nie zapytać swojej dziewczyny, jak jej minął dzień. Ale ja mu mówię, stary, ja niejednokrotnie pytam Kasi, jaki minął dzień, bo ja jestem zamknięty w jedynce, a to, co się dzieje w całej klinice, to już jest inna para kaloszy.
To prawda, bo niejednokrotnie my jesteśmy ze sobą cały dzień, przychodzimy i wychodzimy razem z jednego budynku.
A tak naprawdę siadamy wieczorem do kolacji i opowiadamy sobie, co się działo w gabinecie, gdzie ty jesteś z pacjentem face to face, a ja ci opowiadam, co się działo na przykład na rejestracji, kto dzwonił, kto przyszedł, jaki kawał dzisiaj opowiedział pan Iksiński na przykład. I stąd tak naprawdę wydaje mi się, że nie ma przeszkód w wspólnej pracy. Wszystko da się zrobić, jeśli się po prostu idzie z miłością do tej roboty.
Do roboty. Oj, bardzo, bardzo mi miło to słyszeć. Ale właśnie świetnie to ujęłaś w kwestii tego dziecka. Nie pomyślałem o tym. Ale zobacz, że jak mnie poznałaś, gabinet był w Justynowie, miał 28 metrów. I jak zobaczyłaś, jak leczę zęby, byłaś zachwycona, ale jak zaczęłaś, jak robię wszystko inne, załamałaś się. <laughs>
To prawda. <laughs> Cóż, na pewno metraż, tak jak wspomniałeś, był bardzo, bardzo mały, gdzie siedzieliśmy wtedy w jednym pomieszczeniu obok siebie i jeśli chodzi o pacjentów, to zawsze i wszędzie służysz pomocą, natomiast ogarnianie kwestii administracyjnych <laughs> i całej otoczki, która jest wokół gabinetu, czego pacjenci nie widzą, kulało.
No ale zobacz, że też nie robiłem tego specjalnie, że starałem się robić to najlepiej, jak tylko mogłem.
<laughs> Nie. Nie miałeś na to czasu przede wszystkim.
A to wiesz co, to nawet nie chodzi o czas, to chodzi o to, żebyś sobie nie umniejszała zasług, bo ja bez ciebie bym cały czas w tym Justynowie tkwił. To nie jest tak, że ten Justynów źle wspominam, ale po prostu nigdy bym nie urósł nigdy byśmy nie urośli do takich rozmiarów, gdyby nie ty. Czy uśmiech może być przejawem pewności siebie?
Może i jest przede wszystkim przejawem pewności siebie. Ja przez wiele lat wcześniej, pracując przede wszystkim głównie w handlu, w pracy z ludźmi, tak naprawdę wiele swoich sukcesów czy osiągnięć, czy nawet pozyskiwania klienta w branży handlowej uzyskiwałam dzięki uśmiechowi, dzięki szczeremu spojrzeniu, dzięki temu, że taka osoba przychodziła do mnie, stawała przede mną obojętnie, czy przyszła w sprawie pozytywnej czy negatywnej, coś załatwić, czy była zdenerwowana, czy nie. Ale zawsze, jeśli się do takiej osoby człowiek uśmiecha, to zdecydowanie więcej może załatwić. Jak pójdziesz do urzędu i podchodzisz, cokolwiek chcesz załatwić w okienku, jak zaczniesz ze szczerym uśmiechem: dzień dobry kierowniczko, ja mam dzisiaj taką sprawę i to od razu obojętnie, jakkolwiek ta pani z daleka nie wygląda, że ci nie pomoże, tak podejdziesz i z uśmiechem na ustach tak zaczniesz dzień, to od razu jej się robi miło, ona widzi, że się do niej uśmiechasz, jest ta pozytywna energia i wtedy myślę, że nie ma szans, żeby cię odesłała z kwitkiem.
Można śmiało powiedzieć, że jesteś ucieleśnieniem kobiecości i też bardzo potrafisz nią emanować i przekazywać dalej. Mówię tutaj nie tylko o naszej Małgosi, która już jest wierną kopią ciebie, chodzi w szpilkach i ma też razem z tobą sekrety przede mną, ale też potrafisz tą kobiecość przekazać swoim koleżankom z pracy.
Dziękuję.
To jest cała twoja zasługa, że nasze środowisko pracy jest takie, do którego wszyscy lgną. Mówię tutaj nie tylko o higienistkach, ale też o naszych lekarzach. Przyznasz, że kobiecość to jest ogromna siła.
Przekazywanie takiej kobiecej siły własnemu dziecku, myślę, że u większości kobiet przychodzi naturalnie, gdyż dziewczynki od samego początku, jak widzą, że mama się maluje, no to ja też chcę się malować. Jak mama idzie do kosmetyczki na paznokcie, no to mimo, że jest mała, jeszcze nie może iść z tobą i sobie pomalować, ale to kupmy lakier i tak dalej, więc ta kobiecość u tych dziewczynek wzbudza się tak w taki sposób naturalny. Natomiast jeśli chodzi o pracę, mamy babski zespół, <laughs> jednak jesteśmy tutaj w większości i tak naprawdę każda kobieta, która dba o siebie, tą kobiecość z siebie sama naturalnie codziennie rano wyciąga. Jeśli staje przed lustrem i podoba jej się to, co widzi, to jest jej siła właśnie, o której mówiliśmy. To jest jej siła, jak widzę i podobam się sobie, to tą siłę mam na cały dzień, mam energię na to, żeby pracować przy lekarzu, pracować przy pacjencie. Stąd się bierze po prostu, moim zdaniem, ta kobiecość i siła.
I stąd się wziął projekt Moje.
Tak.
Na czym polega projekt Moje?
<clears throat>
Jaki był pomysł na to, żeby ten projekt Moje powstał?
Projekt Moje wziął się stąd, że wiele tak naprawdę osób uśmiecha się, są pogodnymi ludźmi, mają mega poczucie humoru. Gdzieś tam zawsze ten uśmiech nie do końca satysfakcjonuje.
Mam koleżanki, które zobacz, jakie fajne wspomnienie, pamiętasz to? I ona patrzy na to zdjęcie i mówi, o matko, ale tu widać te moje zęby. No ja mówię, no ale co ty od nich chcesz? No ale no, nie podoba mi się ich kształt. Ja mówię, no ale to przecież to nie jest żaden, żaden kłopot. A, no tak, no ale co powiedzą inni? Więc ja mówię wtedy, że on mówi, słuchaj, to ty masz się sobie podobać. Nie co powiedzą inni. Nie interesuje cię to, co mówią inni. Czujesz się, że możesz coś z tym zrobić? Idź, zrób, ciesz się życiem. Bądź po prostu szczęśliwa, bądź wolna. I jeśli to jest twój kompleks w jakiś sposób, mówię, sama mówi, zobacz, mówi, to jest piękne wspomnienie na tym zdjęciu, a ty nie widzisz i nie pamiętasz tego, że tu się razem świetnie bawiłyśmy na babskim wyjściu, tylko pierwsze co patrzysz na to zdjęcie i widzisz roześmianą swoją twarz, no ale że tu ci się nie podoba kształt tego czy tamtego. W dzisiejszych czasach to można zmienić i tak naprawdę to robisz tylko i wyłącznie dla siebie. Możesz wziąć i zrobić to sama. Możesz, nie wiem, namówić męża, partnera narzeczonego. Po co ci jest, nie wiem, kolejny komplet biżuterii albo, nie wiem, kolejna paczka kosmetyków, która zazwyczaj i tak nie jest taka, jaką chcesz, <laughs> bo pójdzie do drogerii i pani w Rossmannie mu coś na przykład wciśnie. Tylko można wtedy zasugerować albo nawet powiedzieć wprost, że kurczę, tu bym coś zrobiła. Idźcie, zróbcie to razem, upieczcie dwie pieczenie po prostu na jednym ogniu. Jemu się będzie wydawało, że to jego zasługa, a ty będziesz po prostu szczęśliwa. A jak ktoś się będzie pytał po prostu, co tu się zmieniło? Nie, no nic. To są moje.
<laughs> To niejednokrotnie wspominamy o tym, że profesor Gluckman tak prowadzi leczenie, że chodzi o to, żeby ten uśmiech był tak zrobiony, żeby nikt nie wiedział, że coś się zmieniło.
Dokładnie.
Tylko żeby koleżanka, która cię spotka, powie, kurczę, stara, jak ty zajebiście wyglądasz, gdzieś byłaś, coś ten, jakaś jesteś wypoczęta, nowy facet, kochanek.
Dokładnie. Ale co? A dokładnie.
<laughs>
<laughs> Byłaś na zakupach, wydałaś kupę forsy na ten. Co kupiłaś?
I zobacz, że nigdy się nie chwaliliśmy tym, że mamy medycynę estetyczną, ale też nigdy nie używaliśmy szyldu medycyna estetyczna, natomiast nasze pacjentki bardzo lubią to, że nie ma napisane wołami, że ta medycyna estetyczna u nas jest.
Mhm.
Tylko mówią, że idą do nas na higienizację, a wychodzą 10 lat młodsze. I też ta nazwa moje powstała po to, żeby się nikt nie musiał tłumaczyć. Żeby nie musieć mówić, że zrobiłam sobie bonding, czy założyłam koronki, tylko stara, o co ci chodzi? Przecież one są moje.
Moje, dokładnie.
Mamy przecież dziewczyny, które przyjeżdżają do nas z całej Polski na tak zwany Botox Day i też przyjeżdżając do nas przy okazji upiększania potrafią też wskoczyć na to, żeby zrobić moje. I zobacz, jak zmienił się czas, kiedy Wtedy trzeba było te korony robić dosyć inwazyjnie. I żeby to dobrze zabrzmiało, to nie wynikało z mojej niechęci, tylko z techniki planowania takiego uzupełnienia, gdzie uzupełnienia, które były wykonane na tamtejszej porcelanie, nie pozwalały na to, żeby wykonać to w taki sposób jak z cyrkonu. Ten cyrkon, który wykonuje nam Michał, pozwala na taką estetykę, że nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym zębem, który jest twój, a które są moje. <laughs> Ale też pacjentki też przychodzą przerażone efektem, że nie wiedzą, jak to będzie zrobione, jak to będzie wyglądało.
Bo kiedyś nie można było tego zobaczyć, tak, czy pokazać jej. Tak będzie pani wyglądała za 2 tygodnie na przykład.
No.
Natomiast teraz ta technika tak poszła naprzód, że to, co hamuje większość czy kobiet, czy generalnie osób przed zmianą, czy przed spełnieniem swojego marzenia, jest po prostu niewiedza, nawet szeroko pojęta, gdyż każdy ma w głowie, że jest to tak bardzo duży inwazyjny zabieg, że tyle to trzeba poświęcić na to czasu, bólu, cierpienia, komplikacji, jak ja będę wyglądać przez 2 tygodnie, zanim to będzie ten efekt końcowy.
Bólu, komplikacji.
Teraz tak naprawdę wszystko się da załatwić w tak krótkim czasie.
No pomyślmy, jakby załóżmy, że komuś zależy bardzo na czasie. To tak, pierwszego dnia przychodzi, jest znieczulany. Zrobione są wyciski pod korony tymczasowe, żeby się nikt nie zorientował, że coś było robione, żeby od razu po zejściu z fotela zejść z własnymi zębami. Sam proces tworzenia moje trwa około 2-2,5 godzin, ale to nigdy nie są 2 godziny, które siedzisz z otwartą buzią, tylko co chwilę wstajesz, przepukujesz, możesz nawet wstać na chwilę do toalety. Po zakończeniu pracy jest robiony skan, oddajemy korony tymczasowe, pacjentka jest wolna. Pacjentka albo pacjent, bo tak wiemy, że moje też stało się też popularne wśród mężczyzn.
No właśnie. <laughs>
I w zależności od tego, komu jak bardzo się śpieszy, to Michał jest w stanie wykonać te uzupełnienia właściwie już na następny dzień. Ale nie oszukujmy się, że robimy to już w taki sposób, że dajemy te 3-5 dni, żeby ktoś
Mhm.
z tymi koronami tymczasowymi pochodził, a poza tym, żeby Michał też miał swoje życie, bo ma też tej roboty na tyle, żeby najlepiej z gabinetu nie wychodził.
Tak.
Natomiast wykonanie korony tymczasowej u mnie przez moje ręce w gabinecie to jest chwila, moment po zabiegu. Natomiast projekt wykonania PMMA, czyli polimetakrylananu metylu, o którym wspominaliśmy wcześniej z Michałem, to jest tak naprawdę 3 godziny w naszej drukarce, która znajduje się w gabinecie. I ten PMMA też daje taką estetykę, że nie powstydziłby się żaden twórca cyrkonu, albo nie jeden nie jest w stanie stwierdzić, gdzie jest różnica.
No, tutaj przede wszystkim dla zwykłego śmiertelnika najważniejszy jest czas, że nie spędza właśnie godzin w tej klinice, nie musi to być od rana do wieczora, nie musi na to czekać. I to, o czym właśnie mówisz, daje przede wszystkim komfort tego, że ojej, wyjdę, jak ja będę wyglądać. Tylko przychodzę, siadam, robię, wychodzę za trzy, załóżmy te 3 dni, mam gotową pracę, zakładam i oglądam się. Mogę ponosić, popatrzeć, zrobić sobie zdjęcie,
Zapytać.
zapytać, ponarzekać nawet.
Czy nie ma nic bardziej kobiecego niż narzekanie?
<laughs> Kobiecego, dokładnie. <laughs>
<laughs> No powiedzmy to wprost, że nasz pacjent, który wykonywał moje, był na 13 poprawkach.
Tak.
Ale to też nie dlatego, że było coś zrobione źle, tylko wszystkie nasze uzupełnienia po wykonaniu już w formie ostatecznej są oddawane na weekend. Pamiętasz, opowiadałem Ci, że w Holandii oddawaliśmy robotę na pół roku. Natomiast myślę, że pół roku to jest stanowczo za długo, że ten weekend Ci w zupełności wystarczy, żeby sobie porobić zdjęcia w świetle sztucznym, w świetle dziennym, pooglądać, ponarzekać. Natomiast zmiana, którą wykonują pacjenci, zwykle polega na tym, zwykle bierze się z ciekawości, że chciałby zobaczyć, jak będzie ten ząb wyglądał bardziej kwadratowy, jak będzie wyglądał krótszy, jak będzie wyglądał dłuższy, jak będzie więcej szkliwa, jak będzie mniej. Ale koniec końców sama przyznasz, że i tak wracamy do tego modelu pierwszego.
Tak, pierwszego. To myślę, że ja mogę to porównać do przymierzania sukni ślubnej, gdzie zarówno ja i większość moich koleżanek zawsze wracała do tego pierwszego sklepu i wybierała pierwszą, którą miała na sobie.
Ale właśnie, czy nie daje to takiej ogromnej swobody, że możesz sobie to po prostu ponosić, że możesz sobie ponarzekać i możesz sprawdzić, żebyś nie musiała później siedzieć się zastanawiać, kurczę, a co by było, jakby były bardziej kwadratowe?
Oczywiście.
Albo co by było, gdyby były bardziej jasne, albo były ciemniejsze. W ogóle, jeżeli chodzi o jasność, ten jasny kolor kiedyś był rzucający się w oczy. Natomiast wszystkie filmy na Netflixie prezentują nam aktorów z białymi zębami. I kiedyś ten kolor bleach rzucał się w oczy, a teraz to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Trzeba przyznać, że daje to ekstra efekt takiej świeżości. No nie chcę powiedzieć, że luksusu, ale wygląda to naprawdę nieźle.
Tak.
W Justynowie mieliśmy dwustanowiskowy gabinet, z czego w jednym byliśmy razem na 12 metrach kwadratowych. Nie wiem, czy Sanepid słucha, ale no w każdym razie <laughs> przepchnęli nam to wtedy, bo to nie pamiętam, czy było 12 czy 15 metrów, ale byliśmy zmuszeni przebywać razem w jednym pomieszczeniu, gdzie ty miałeś swoje małe biureczko z dykty, a ja byłem wciśnięty w róg gabinetu na tym fotelu, ale to też nie przeszkadzało tobie w prowadzeniu codziennej roboty, zwłaszcza jeżeli przyszedł niespokojny mały pacjent.
Tak, to rzeczywiście takie sytuacje co prawda były rzadkością, ale zdarzały się, kiedy ty siedziałeś czy przyjmowałeś takiego małego, niespokojnego pacjenta na fotelu obok, a ja odbierając telefon próbowałam umówić drugiego. To za sekundkę oddzwonię, proszę mi dać 3 minutki.
Właśnie pacjenci mogą sobie nie zdawać sprawy z tego, jak wielki ogrom pracy stanowi cała otoczka prowadzenia gabinetu. To też niestety jest tak, że chorobę rozpozna lekarz prowadzący, a kwiaty dostaje chirurg, albo czasami nawet Bóg. I to też właśnie wygląda to w taki sposób, że to ja zbieram całe laury wykonanej pomocy odtworzenia uśmiechu. Natomiast nie należy zapomnieć o waszych działaniach administracyjnych. Gdyby nie ktoś, kto doprowadza do spotkania, żeby przekonać pacjenta, przełamać u niego ten pierwszy strach, ja nie miałbym roboty. A ty jesteś w tym świetna i świetnie uczysz też nasze koleżanki, jak to zrobić prawidłowo. Czy uśmiech jest narzędziem do budowania pewności siebie?
Nie byłoby pewności siebie bez uśmiechu. Jeśli widzimy kogoś, kto stoi przed tobą i coś do ciebie mówi i się uśmiecha, to masz ochotę go słuchać. Ta osoba przede wszystkim, jeśli się śmieje, jest wyprostowana, czuć po prostu tą energię, która z takiej osoby bije, przez to, że się do ciebie uśmiecha szczerze. Jak się uśmiechasz, automatycznie błyszczą ci się oczy. Czuć tą właśnie serdeczność, która od ciebie idzie.
No to się też porównuje do kominka, do którego każdy chce podejść się trochę ogrzać, tak?
Tak.
Że osoba, która jest uśmiechnięta, żywiołowa, pełna życia, jest też osobą, która ma taką wewnętrzną miłość, ponieważ się obdarza tą wewnętrzną miłością, potrafi siebie kochać, a każdy z nas chciałby się umieć kochać, chciałby umieć wyrazić tą miłość do siebie. Ja mam ogromny zaszczyt przywracania ludziom tych uśmiechów właśnie między innymi przez moje. Zobacz, że kobiecość w dzisiejszych czasach też nie ma łatwo. Kobiecość to też jest biznes.
Tak. Kobiecość teraz tak naprawdę jest przez reklamy zabijana w pewien sposób. Te reklamy wpędzają nas w kompleksy po to, byśmy dostarczały sobie endorfin, kupując, chodząc do kosmetyczki, No, wydając kupę forsy na poprawę swojego nastroju.
Gdzie cały czas ktoś próbuje wam tą pewność siebie podminować.
Tak.
Ja przyjeżdżałem sobie na nagranie, trafiłem na Instagramie na taką reklamę, gdzie kobieta, która jest w salonie medycyny estetycznej, mówi: celulit, obwisła skóra, zmarszczki. Nie masz już dość? Kto nie ma celulitu, kto nie ma obwisłej skóry i kto nie ma zmarszczek, więc trafia w każdy możliwy punkt. Znaczy, jak jesteście, znaczy to nie wy jesteście pełni sprzeczności, tylko ktoś doskonale wie, jak na was grać. Jak jest damskie pismo, na pierwszej stronie masz napisane: bądź taka, jaka jesteś, nigdy się nie zmieniaj. Na drugiej stronie, jak zrzucić 40 kilo w 10 dni, a na trzeciej przepis na ciasto. I ktoś doskonale potrafi tym tak szafować, żeby...
To ja najpierw zrobię ciasto, potem będę myśleć, żeby zrzucić te 40 kilo, a potem będę sobie wymawiać, że jednak jestem sobą i nie potrzebuję <laughs> tego wszystkiego.
Ale właśnie widzisz, bo to jest też coś, co w tobie pokochałem, w czym się zakochałem, że masz taką zdolność skupiania na sobie uwagi, że jak wchodzisz do pomieszczenia, cały pokój jest twój. Ale też byłaś dla mnie taką inspiracją.
No i pozamiatał. <laughs>
<laughs> Ale to też byłaś dla mnie inspiracją do tego, żeby to moje stworzyć, bo każda z was tą kobiecość ma w sobie i my jako mężczyźni uwielbiamy w was tą kobiecość pielęgnować, że jest to dla nas dużym darem sprawić, że moja kobieta, moja partnerka jest osobą szczęśliwą, że niczego jej nie brakuje i ja jako samiec wśród innych samców jestem, no nie chcę powiedzieć podziwiany, ale każdy inny chłop chciałby uradować swoją partnerkę w taki sposób. I ty też powiedziałaś właśnie, że skoro on i tak nie ma pomysłu na prezent, i tak nie wie, co z tobą zrobić, to weź mu powiedz, że idziesz do dentysty. Zrób sobie plan, co chcesz zrobić, zapytaj nas, o co chodzi, a później mu powiesz, na co to potrzebujesz, a to już co zostanie zrobione, zostanie między nami. <laughs>
Dokładnie.
Przeczytałem kiedyś taką ciekawą rzecz, że wstyd to jest strach przed czyjąś niechęcią. Że właśnie dużo dziewczyn, wspomniałaś o tym, chciałoby coś ze sobą zrobić, ale boi się, co powiedzą inni, jak to będzie wyglądało. Natomiast będę często wracał do profesora Gluckmana, bo to jest coś, co otworzyło moje oczy i rzeczywiście da się tak to zrobić, żeby sprawić, żeby ten uśmiech był taki, żeby otoczenie się nie zorientowało, co jest grane. I dziewczyny, wstydząc się tego, że może coś pójść nie tak, będą się bały reakcji otoczenia, a niestety sama przyznasz, że świat kobiecy jest okrutny. Kobiety są okrutne dla kobiet. Jak to jest, że jak ja usiądę w McDonaldzie z Gosią, to jestem super ojciec. Ja pierdykam, kurczę, ten mój też by mógł tak z moją posiedzieć.
Tak.
Ale jeżeli ty pójdziesz z Gosią do McDonalda,
To jestem zła, bo nie zrobiłam obiadu. <laughs>
co z niej za matka, jak można dzieciaka takim weź ją kopnij w trzustkę. <laughs> I wydaje mi się, że no niestety wynika to z zazdrości i z zawiści. Rozmawialiśmy tu w jednym z odcinków podcastu z Krzyśkiem, że niestety ludzka natura taka może być. Natomiast dążę do tego, że Ta kobiecość, ta siła, która jest w was, która jest niepodważalna, bo to jest nie do osiągnięcia przez nikogo innego. Zresztą świat próbował tą kobiecość zniszczyć na różne inne sposoby, ale ta kobiecość jest zawsze w was. I zobacz, że my też nigdy nie tworzymy uśmiechów, tylko ten uśmiech zawsze taki był. Każda z was ma jakieś zdjęcie, na którym się sobie podoba. Z liceum, z dowodu może nie. Tylko ty wyglądasz dobrze na zdjęciach biometrycznych, bo jesteś idealnie symetryczna. Ale są dziewczyny, które mają takie zdjęcie i ten uśmiech zawsze gdzieś tam był, tylko z jakiegoś powodu świat próbował dziewczynie ten uśmiech odebrać. Czy to były natłok obowiązku. No każdy z nas nosi tam jakąś historię i miał jakąś tam takie wydarzenie w życiu, które chciało mu ten uśmiech odebrać. Natomiast jest ogromną radością obserwować, że czymś tak prostym jak moje, czyli przywróceniem ci uśmiechu, który kiedyś miałaś, dziewczyna potrafi z powrotem w sobie tą energię, siłę i kobiecość odnaleźć. Że wstaje rano i nie bierze jeńców.
Tak. Wstaje, patrzy się w lustro i przede wszystkim to jest ta siła, i ta, która daje taki właśnie kopa z rana, że ja nie muszę mieć już zaraz po przebudzeniu zrobionych włosów i makijażu, ale wystarczy, że widzę ten mój uśmiech, te zęby, które zawsze były moje, ale teraz są już po prostu moje do kwadratu. <laughs> I dzięki nim mogę po prostu zyskać wiele. Wiem, że nie dostanę mandatu, jeśli mnie zatrzymają dzisiaj w drodze, bo już jestem spóźniona, <laughs> więc idę, po prostu lecę prosto przed siebie.
Dokładnie. I właśnie też jak świat czerpie z tej kobiecości. Zobacz naszą Gosię, że ona też od razu, jak tylko zaczęła wchodzić w ten okres, że chciała tej kobiecości trochę uszknąć, od razu idzie w tą kobiecość i próbuje się stać tobą.
No jak każda mała, myślę, że dziewczynka po prostu naśladuje mamę. Mamy zwyczaje, mamy obowiązki. No to jeszcze jest trochę <laughs> pracy przed nami, powiedzmy. Ale tak, chciałabym oczywiście, żeby nasza córka była przede wszystkim pewna siebie, szczęśliwa, szła przez życie po prostu jak burza, wiedząc, że ma zawsze oparcie, siłę w nas, rodzicach i że świat stoi przed nią otworem.
Ale zobacz, że tu nie mówimy tylko o naszej Gosi, ale jeżeli jest szczęście w rodzinie, to ten uśmiech zawsze gdzieś tam jest.
Tak, tak.
A nawet jeżeli przez chwilę ci tego szczęścia brakowało, możesz go sobie z powrotem przywrócić, jeżeli będziesz się kochać w swoim spojrzeniu w lustrze.
Myślę, że z nas powinna dążyć do osiągnięcia właśnie takiego szczęścia.
Będę w następnym odcinku rozmawiał z tobą o tak zwanej terapii oszczędzającej czas, bo każda chce osiągnąć ideał, który będzie oglądała w lustrze, ale żadna nie chce tego robić kosztem swojego czasu. Natomiast wymyśliliśmy sposób, jak to zrobić, żeby nie siedzieć u lekarza w kolejkach.
O. <laughs>
Do zobaczenia w następnym odcinku.